Ale ja jestem w normalnych slipach.
Pozwolił.
No, slipy to jest normalny strój dla mężczyzny. Wie pan, to my nie wiemy, czy pana żona jest dziewicą, ale sprawdzimy to najpierw, żeby... <laughs> Niestety żyjemy w demokracji i trzeba się stosować do tego, że decyduje idiota, to najczęściej podpada.
Społecznościowych.
No oczywiście najczęściej podpada mi jakaś tam lewica, bo ona jest najgłupsza. Spokojnie poszedłem spać, a tu do mnie dzwonią. Janusz, słuchaj, twoje... <laughs> Ty śpisz na jak śpię, coś, jak śpię.
Prowadzimy w kanale Zero rekrutację do działu mediów społecznościowych. Nie chciałby się pan zatrudnić na stanowisko specjalista do spraw X-a?
Nie, dziękuję bardzo. Zapewniam pana, że jakbym to robił za pieniądze, to by to szło o wiele gorzej.
Nowość od SFD. Syrop o smaku truskawkowym bez dodatku cukru. Dolej do wody i poczuj smak wakacji bez zbędnych kalorii.
Twoja karta ma zero benefitów? Zmień ją na kartę Zen.
Włącz powiadomienia i nie przegap żadnej nowości. Pobierz już teraz. Zeskanuj kod QR lub znajdź nas w swoim sklepie z aplikacjami. Nowy numer magazynu Zero już dostępny. Zamów na magazyn.zero.pl.
Człowiek, który dużo słodzi, ale bynajmniej nie w mediach społecznościowych. Tam jest bezlitosny, ostry jak brzytwa. Punktuje, rozlicza, wyśmiewa, drwi i zgarnia za to masę lajków. Pan Janusz Korwin-Mikke.
Kłaniam się, witam państwa.
Dziękuję za przyjście.
Miło mi.
Jesteśmy w knajpie, która nazywa się Niezły Kocioł i pan robi niezły kocioł na X-ie ostatnio.
No ja to raczej staram się pisać na Facebooku. Bardziej takie poważne, poważne posty, bo tam na Twitterze to takie
Ale właśnie od miesiąca jakoś tak, od miesiąca mój X jest zasypywany pańskimi wpisami.
badające.
No, nie wpisami, a raczej odpowiedziami na wpisy.
To nic. No właśnie, bo to ja nic nie poradzę.
I te wpisy są mocne, krótkie.
Ludzie. No bo to się taka polemika z ludźmi, taka sieczka zupełna, to ludzi interesuje.
Aha. No tak.
Ja muszę powiedzieć z przykrością, że na przykład umieściłem wczoraj taki tweet o panu Giertychu, który tak liczyłem, że będzie miał tak około 700-800 tysięcy oglądalności.
Wie pan może, czym jest ratio? To jest takie zjawisko na Twitterze.
Wiem, tak. A, bardzo dobrze, że pan to... Że
Tak się mówi na zjawisko na Twitterze, kiedy komentujący wpis zgarnie więcej polubień niż autor wpisu. Panu się to przytrafiało bardzo często.
to mi się parę zdarzyło.
Ja mam tu kilka przykładów.
Dałem kilka komentarzy bardzo dobrych. No.
Tak, jeden z moich ulubionych, Rafał Trzaskowski, który wrzucił zdjęcie z tunelu, z placu budowy metra. Zgarnął 9000 polubień.
Tak.
Pan napisał, proszę już tam zostać. I 14 tysięcy polubień.
Tak. Ale ja również miałem inne rekordy. Na przykład do własnego tweeta napisałem komentarz, który miał więcej <laughs> polubień.
Jakie? Odpowiedź.
Miała więcej. Pańska odpowiedź na pański wpis.
Tak.
<laughs> Okej.
Także no, dwa razy takie rzeczy zrobiłem.
Włodzimierz Czarzasty napisał: zdrowie psychiczne młodego pokolenia, ważna rzecz. Pan odpisał: zadbajcie najpierw o swoje.
I to jest właśnie cenna odpowiedź.
6 tysięcy polubień, a pan Czarzasty tylko 190. Powinien się uczyć chyba od pana działań w mediach społecznościowych, co?
No tak. No <clears throat> niestety tutaj pewna ostrość jest potrzebna i ten. Natomiast najbardziej mi tam zależy na takich głębszych trochę tweetach, to słabo właśnie idą.
Ale właśnie te głębsze nie idą. Ja też przeanalizowałem inne pańskie media społecznościowe.
Nie idą, nie idą, nie idą.
No YouTube nie idzie tak, jak idzie właśnie ten Twitter. Na Twitterze robi pan ogromne wyświetlenia.
No tak, ale pytanie brzmi, bo trzeba to sobie zaraz odpowiedzieć. No dobra, będzie na Twitterze, będzie milion ludzi mi to kliknie. No i zapomnij o tym za 10 minut. Co mi z tego, jak napiszę głębsze i przez to 30 osób, te 30 osób to zapamięta, to to jest coś już.
No ja myślę, że pan się stara zostać królem polskiego internetu.
Znaczy ja staram się i to, i to robić, także i takie, i takie, jak pan zajrzy na mój Twitter, to są i takie tweety, i takie tweety.
Tak, z pewnością, z pewnością.
No więc trzeba dla każdego coś miłego, nie?
Są różne. Ile godzin dziennie spędza pan w mediach społecznościowych?
No tak, ze 3 godziny co najmniej.
Myślałem, że więcej.
A bo ja tak odruchowo, ja w przerwach między...
Naprawdę, dużo pana jest na X-ie.
Ja siedzę, ja teraz piszę dwie książki naraz i odrywam się czasami od tego, zaglądam, co tam się dzieje nowego na X.
Mhm. I trochę się pośmiać, podpalić i uciec.
Tak jest.
No tak myślałem właśnie, że o to chodzi. No tutaj mamy kolejne, Rafał Trzaskowski znowu. Słyszałem, że potrzebny jest trener. To nawiązanie do...
<laughs> Ale ten, który wygrywa. To dziwię
Tak, pan napisał, że taki, co potrafi wygrywać.
się...
12 tysięcy polubień. Ma pan więcej polubień, 3 razy więcej polubień niż kandydat na prezydenta.
No tak.
Prawie prezydent.
No tak, tak. No dziwię się, że mnie nikt nie odszczeknął. Tutaj ja bym odszczeknął na sobie, ale oczywiście siedzę cicho.
A lubi pan takie potyczki na X-ie właśnie kłócić się z ludźmi? Kto jest najlepszym rywalem na X-ie?
Tak, tak, tak. No to nie, to nie jest tak, że z kimś się specjalnie kłócę. Jest taki człowiek, nazywa się Ultima Thule.
Mhm.
I to twierdzi, że jest byłym członkiem partii i on po prostu za każdym razem coś musi napisać. Zapisać, jak się gdzieś nie odezwie w jakimś temacie, to jest już okrzyki, dlaczego nie ma Ultima Thule. <laughs>
Okay.
Ale ja czasami mu nawet odpowiadam, dlatego, bo maniak, bo maniak, ale niektóre jego odpowiedzi no, zasługują, niektóre jego komentarze zasługują na odpowiedź, także czasami się wydaje takie krótkie zresztą pojedynki.
Czasami jest tak, rzadko, bo rzadko, ale zdarza się tak, że to pan jest zaorany na X-ie. Nie wiem, czy widział pan taki wpis niedawno Roberta Biedronia. No ja bym nie podejrzewał Roberta Biedronia o poczucie humoru, a jednak
A co on napisał?
Zaorał pana po Paradzie Równości. Napisał: Parada LGBT w Warszawie, półnagi mężczyzna w stringach, przypominam, że tam są dzieci, lewica oczywiście nie widzi problemu i pańskie zdjęcie w slipach wychodzącego ze sklepu.
Tak. No ale nie rozumiem. To zdjęcie to ja sam zamieściłem.
No tak, tak, ale Robert Biedroń postanowił to obrócić w żart teraz po Paradzie Równości i zaśmieszkować sobie pozwolił.
Ale ja jestem w normalnych slipach. Slipy to jest normalny strój dla mężczyzny. Nie ma żadnego powodu. A to ja to wziąłem i sam zamieściłem w internecie pod tytułem, że chcecie mieć prezydenta, który jak mu nawala rura i leje się woda, to w slipach wyskakuje prosto do sklepu <laughs> i kupuje rurkę właściwą.
Tak, tak, oczywiście. Oczywiście działa, nie czeka, prawda, tak.
No oczywiście, nie czeka.
No ale to była taka sytuacja, gdzie mówię, o, ktoś w końcu postanowił się, nie wiem, odegrać za te wszystkie wpisy. Jakiś pstryczek w nos panu sprawić.
Niech się odgrywa. A niech to robią, to ich zbójeckie prawo.
Bo panu to naprawdę dobrze idzie.
Ich zbójeckie prawo, żeby robić takie rzeczy. Wie pan, ja jestem w tej sieci, jestem już tam od 20 lat mniej więcej, nie od kiedy to wszystko trwa.
Pan... Ostatnie pokolenie napisało, tak się po prostu nie robi. Trzaskowski w piątek po południu odwołał dzisiejsze spotkanie, to była ostatnia ta afera. Pan napisał błąd, powinien was zwabić w jedno miejsce, a potem wszystkich aresztować.
<laughs>
Oni 800 polubień, pan 8000.
Ale proszę pana, ja z nowym kolega, bo ja często mi porzucają ludzie różne rzeczy. Także nie wszystkie pomysły to mi sam z głowy ludzie porzucają. I na przykład człowiek prowadzę sam, ale ludzie mi porzucają czasami tematy.
Właśnie miałem pytać, czy pan sam prowadzi tego X-a?
Ale kiedyś mi się zdarzyło, że mi człowiek podrzucił, że zwolennicy Trzaskowskiego mają tak spotkanie w internecie i byłoby dobrze, tak mi tłumaczył człowiek, żebym tam się pojawiłem. Pojawiłem się. Okazało się, że to nie są zwolennicy Trzaskowskiego, tylko no właśnie nowe pokolenie.
Ostatnie pokolenie.
Ostatnie pokolenie. No i tam dwoje ludzi bredziło kompletnie. No ale słuchacze zachowali się spokojnie, robili wrażenie po zdjęciach, sądząc, że są normalni ludzie. W związku z tym chciałem zabrać głos. To mi powiedzieli, że na razie mi nie udzielą głosu, tylko za godzinę dopiero, więc się podziękowałem grzecznie i się wyłączyłem.
Mhm.
Jak nie chcą słuchać, to jest ich strata, nie moja, nie?
Poświęca pan dużo czasu też Tomaszowi Lisowi.
A, pan Tomasz Lis to jest... Bo on, muszę panu powiedzieć, to jest człowiek, który na ogół jest przede wszystkim jest dosyć inteligentny, więc można go traktować poważnie.
Mhm.
Natomiast teraz zwariował.
To jest niesamowite. Przecież my nie chcemy nikomu zabierać prezydentury. Chcemy tylko wiedzieć, czy ogłoszony zwycięzcą naprawdę wygrał. Taki polityczny war. Jak wszystko było okej i fair, to luzik. Jakby pan mu odpisał?
To ja bym mu odpisał, wie pan, to my nie wiemy, czy pana żona jest dziewicą, ale sprawdzimy to najpierw, <laughs> żeby być pewnym.
Tak po swojemu. Praktycznie pan potrafi w jednym zdaniu po prostu odpowiedzieć. Niebywałe. Niebywałe. To może w ogóle zabawmy się w to. Mam tutaj kilka takich tweetów przygotowanych. Świeże, same świeże sprawy.
Nie, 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 nie. Nie powiem, bo to już każdy sobie może sam poszukać w internecie, to trochę no, to szkoda czasu. Takie, no, bo
Ale nie chciałby pan pogrillować ich?
A, no jakiś nowy, jakiś ten.
Na przykład Adam Szłapka napisał wczoraj.
O Jezus Maria, to jest ten nowy, no nowy niedorzecznik, nowy.
Nowy rzecznik. Niedorzecznik, o, to już ma pan pseudonim jakiś dla niego, internetowy.
Niedorzecznik.
Napisał, na Bałtyku pracuje maszyna do wbijania monopali, czyli fundamentów morskich farm wiatrowych, wielka inwestycja w nasze bezpieczeństwo.
Wielkie, wielkie bezpieczeństwo, zwłaszcza dla tych biednych mew, które będą przelatywały koło tych wiatraków.
No, pan jest dobry, no. Muszę przyznać, dobry pan jest. Mógłbym pana prosić, żeby pan wszedł na swojego X-a i żebyśmy kogoś zgrillowali, tak w pańskim stylu. Przejrzeli, może ktoś się trafi.
Zgrillowali, bo nic no
Tak w pańskim stylu, żebyśmy mieli pewność, że to robi pan.
to był problem. Już kilka razy dałem panu przykłady, nie?
Tak.
Ja tego nigdy nie robię z telefonu.
Słucham?
Ja nawet nie wiem, czy będę potrafił zrobić to na telefonie.
A, pan nie robi tego z telefonu, z komputera.
Ja robię na komputerze, ale zaraz postaram się.
Ale spróbujmy, jak nie, no to...
Postaram spokojnie.
Dobra.
Pan Konieczny mówi, że najstarszą partią w Polsce jest Partia Socjalistyczna. Nieprawda, UPR jest najstarszą partią, żeby być ścisłym. A pamiętacie, jak Berkowicz rzucał fejury? Nie wiem, co to jest fejura, więc nie.
Fake news.
Aha, to nie wiedziałem. Co?
A jakiś polityk może? Ktoś z rządu?
Polityk.
Czy się nie wychylają teraz za bardzo?
Kościele? Nie widzę. Boją się.
Boją się. Ja teraz wszędzie widzę...
Boją się, bo ja teraz przeglądam, przeglądam, przeglądam internet, więc się boją.
Usuwają szybko. Ja teraz wszędzie widzę pana Szłapkę, no bo jest wszędzie udostępniany.
Piekielny upał wkracza, wjeżdża się do Polski. Boże, ja się trzęsę z zimna u siebie w domu. Dochodzi, no ale teraz już mam nadzieję, nie, mam nadzieję, że teraz będzie wreszcie cieplej.
Może pan klimatyzację ma włączoną.
Bo już marzę o tym, żeby moje stare kości, żeby się wygrzały, prawda? No zresztą dawniej ludzie umierali z zimna na ulicach, teraz będą umierali z upału na ulicach.
Pan też bawi się memami. Wrzucił pan takiego mema, gdzie ten facet z DPS-u był z twarzą Michała Probierza.
Pamiętam,
Na czasie temat.
tak. Gdyby to nie ona, to na pewno prezydentem byłby pan Trzaskowski. Pani Gajewska może dostać medal od pana Nawrockiego powinna.
Czyli to, tak, czy to ona jest matką tego sukcesu?
Ona jest. Myślę, że nawet więcej niż ja i Braunu łącznie. Co jakiś czas kolegę Brauna też u siebie wspominam, prawda, dobrze, bo ja bardzo dobrze o nim mówię.
Ale czy on czasami nie ma tej samej taktyki co pan?
I on o mnie też.
Żeby podpalić.
On robi to samo, no. On robi to samo. No, niestety żyjemy w demokracji i trzeba się stosować do tego, że decyduje idiota.
Okej, a kogo jeszcze pan lubi komentować na X-ie? Właśnie z obecnego rządu.
Kto mi podpadnie? No.
To kto najczęściej podpada?
Kto mi podpadnie? No.
Właśnie w mediach społecznościowych.
Kto najczęściej podpada? No oczywiście najczęściej podpada mi jakaś tam lewica, bo ona jest najgłupsza. No teraz to wie pan, oni wszyscy, znaczy one wszystkie, bo to muszę panu powiedzieć, że Że to jest coś wyjątkowego.
Mhm.
Jak ja siedziałem w Sejmie tam 2 lata temu, nie? I zabierała głos któraś z tych pań tam, Nowacka, czy, prawda, jakieś tam właśnie Kotula, czy inne, no to cały Sejm się ryczał ze śmiechu po prostu. I teraz te osoby zostały ministrami, prawda, tego.
Pan uznaje, że oni sobie robią jaja i pan też będzie robił sobie teraz z nich jaja.
No nie są jaja, tylko oni mają zwariowane poglądy. No i pan popatrzy, no, jak można, mamy w tej chwili nadwyżki żywności, prawda?
Mhm.
I teraz oni na przykład każą nam jeszcze świerszcze do tego jeść. No co za pomysł?
No nikt nie każe nam jeść świerszczy.
No jak to nie każą? Jak to nie każą?
No mnie nikt nie zmuszał jeszcze.
Powstała już, myli się pan w niektórych słodyczach, nie wiedząc o tym ma pan już doświadczenie.
A no chyba, że tak. Chyba, że tak, no bo kto czyta, prawda?
No tak.
No tak. Czy śledzi pan rozwój sztucznej inteligencji? Ja widziałem, że używa pan takich zdjęć, gifów, memów
Proszę pana.
stworzonych przy użyciu sztucznej inteligencji.
Ja jestem jednym z ludzi, którzy wcześniej mówili o sztucznej inteligencji, bo wie pan, kto wymyślił sztuczną inteligencję przede wszystkim?
Kto taki?
To jest Polak nazwiskiem Stanisław Lem.
On pisał o niej.
Nie, tak, on dokładnie napisał, on dokładnie ją zaprojektował, jak to trzeba zrobić, tylko wtedy jeszcze nie miał szybkich komputerów, które to mógł zrobić technicznie, prawda?
Czy zaprojektował, tak? Rozumiem.
I Lem dokładnie powiedział, jak to zrobić, jak to będzie działało i tak dalej. Także nic nie jest w tej chwili nowego wymyślone. Ja jestem brydżysta, szachista, prawda, więc to sztuczna inteligencja była wypróbowana najpierw na szachach.
A pan się bawi w tych aplikacjach, czy to ktoś panu podsyła te różne gotowe grafiki? Bo widziałem takie tutaj na przykład mam, o, idzie pan przez tęczowe pole, które płonie.
Grafiki to ja czasami proszę, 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 żeby mi ktoś zrobił. To nawet dość często, bo ja nie jestem.
Ale pan, rozumiem, że pan wie, że to się kliknie, że to jest teraz że to jest teraz trenduje, że to jest teraz modne i pan to wykorzystuje.
Tak.
Tak samo jak memy, tak?
Tak. Zresztą ludzie mi czasami w ogóle porzucają grafikę, ja do tego dorabiam tekst, prawda? Także bywa i tak.
Okej. Okej. Czyli jest pan copywriterem na swoim profilu.
Copywriterem, tak jest.
Teraz prowadzimy w kanale Zero rekrutację do działu mediów społecznościowych. Nie chciałby się pan zatrudnić na stanowisko specjalista do spraw X-a?
Nie, dziękuję bardzo. Zapewniam pana, że jakbym to robił za pieniądze, to by to szło o wiele gorzej.
Tak?
Ludzie jak robią za pieniądze, to pracują źle. Dobrze pracują ludzie, którzy robią to co?
Z pasji. Z pasji, tak? Trzeba pracować.
Z pasji, tak.
I pan z pasji tak przesiaduje na media.
Jeszcze nic nie napisałem, nie wiem, czy pan zauważył, i nagrałem to również, i to chyba już biega w internecie od 2 dni.
Mhm. Okej.
Nagrałem bardzo ważną rzecz, mianowicie była taka dyskusja to było nie na moim Twitterze, tylko na Twitterze partii Korwin.
Mhm.
Ktoś zacytował moją wypowiedź prawdziwą Właśnie na temat wynalazków. No i zacytował pewną ilość wynalazków, które były robione, gdzie państwo nie miało z tym nic wspólnego, prywatnie ludzie zrobili. Na co poleciało chyba z 10 komentarzy.
Mhm.
I on to zajrzy, 10 komentarzy. To pokażcie teraz listę wynalazków, które zostały zrobione dzięki pomocy państwa. Na co odpowiedziałem, że już ktoś nawet spytał o to Groka. Na co powiedziałem, to oczywiście, że korzystam z Groka co najmniej 10 razy dziennie.
Pan kojarzy Groka? Proszę bardzo.
I o, proszę pana,
A ChatGPT czy Grok bardziej?
zależy dlaczego.
Który lepszy, tak?
Również DeepSeek na przykład, jeżeli chcę zrobić coś. Tylko wie pan, że DeepSeek to działa tylko do czerwca 23 roku, bo dalszych informacji nie ma.
Mhm.
Ale stare ma dobre. Korzystam ze wszystkich tych narzędzi.
Bo robi pan live'y na TikToku.
Tak, tak, robię.
I...
O, live robię na wszystkim. Te filmiki są robione naraz na czterech kamerach, idą na TikToka, na Facebooka, na TikToka, tak.
Tak? Na wszystkie... O! Na wszystkie platformy jednocześnie.
No, wszystkie to nie, na Instagrama nie, ale na cztery platformy to idzie. Ja to mam na jeden taki ludzi jest takich 20-25 tysięcy ludzi.
Proszę mi powiedzieć, ta słynna sytuacja, jak pan zasnął na live'ie, to było ustawione, czy pan naprawdę zasnął i...
Ale ja nie zasnąłem. A, już wiem, był taki, a tak, to było kapitalne, bo było to robione na tym i na TikToku.
Nie, no to takie nagranie, gdzie telefon pana obudził. Mhm.
Ja zapomniałem, że TikTok jest osobny, osobnej kamery.
A, no właśnie.
I powiedziałem, spytałem wszystko, wyłączyłem wszystko i sobie spokojnie, spokojnie poszedłem spać, a tu do mnie dzwonią. Janusz, słuchaj, twoje, <laughs> ty śpisz na jak śpię, coś, jak śpię?
Czy to nie było udawane?
Nie.
Okej.
Po prostu zapomniałem, że TikTok jeszcze nie jest wyłączony.
Ostatnio mieliśmy debatę tutaj w kanale Zero na temat roli internetu w tych wyborach prezydenckich. I jeden z rozmówców przytoczył właśnie pana jako tego, który przetarł szlaki w internecie, na przykład Sławomirowi Mentzenowi, że to pan był tym pierwszym, który pokazał, jak w internecie powinien polityk się zachowywać, jak działać.
Korwin faktycznie był taką postacią, która w tej kulturze internetu się zakorzeniła. I mam wrażenie, że jeśli też mówimy o fenomenie Mentzena w internecie, też Brauna pewnie obecnie, to nie można o Korwinie zapominać, bo to on bardzo mocno tą ścieżkę przetarł i on faktycznie, no dużo takich korwinowych rzeczy, nazwijmy to, przecież jest w polskiej takiej internetowej kulturze w ogóle już trochę w oderwaniu od niego.
Przetarł szlak.
One zostały, niektórzy mogą nawet nie wiedzieć, że to się wzięło dlatego, że było jakoś powiązane z Korwinem.
I że teraz Sławomir Mentzen jakby korzysta z tego, że pan przetarł te szlaki.
Mentzen to dobrze robi. No i bardzo dobrze, no, tak trzeba, wie pan. Sławomir Mentzen nie jest moim wrogiem, moim wrogiem jest lewica. Tam pan Hołownia, który tłumaczył, że on tego Pukina, to on to weźmie i stłamsi tam gniecie w ziemię, tak, no jest ryk śmiechu na sali.
No. Gniecie, tak? W ziemię, coś takiego. O, a panu Hołowni pan coś komentuje na X-ie, czy on się nie wychyla?
O tak, nie, no uważam go za dzieciaka kompletnego. Problem z panem Hołownią, no właśnie, dlatego nie robię to tak często.
To z dzieciakiem pan będzie dyskutował na X-ie?
Problem polega na tym, że jeżeli ja polemizuję tam z kimś, nawet z wariatem, To ten wariat ma jakieś poglądy, które można ośmiać. Natomiast pan Hołownia nie ma żadnych poglądów.
Czy pan po prostu potrzebuje tej kontrowersji i panu to daje paliwo, dlatego pan jest na tym X-ie i pan to komentuje zgryźliwie?
Nie, nie, właśnie.
Czy po co pan to robi w zasadzie?
Nie, no bo po to, żeby ludzie nie zapomnieli, że istnieje, bo ja piszę te dwie książki, więc boję się, że jakbym nic nie robił, to by zapomnieli, że Korwin-Mikke istnieje, także
Pan nic nie musi. Czyli dla rozgłosu, dla kontrowersji i tak dalej.
tak.
No to ja panu życzę, żeby pana nie blokowali nigdzie, żeby pan dalej mógł się relaksować, komentując te wpisy.
Postaram się.
<laughs> Dziękuję bardzo i do zobaczenia na X-ie w takim razie.
Dziękuję, kłaniam się.
Jak sami widzieliście, wczoraj spotkałem się z panem Januszem, żeby sprawdzić, czy on naprawdę jest takim kozakiem w sieci. No i nie wiem, czy jest. To była bardzo sympatyczna rozmowa, ale wyszedłem z niej z pewnymi wątpliwościami. Czy on na pewno sam pisze wszystkie te komentarze? Wystawiłem kilka piłek, które myślałem, że zostały nawet spoko rozegrane, ale po montażu, po obejrzeniu tego materiału na spokojnie, czuję pewien niedosyt. Oczywiście trudno być zabawnym na zawołanie. No, często najlepsze riposty przychodzą nam po czasie, po jakimś namyśle. Ale to nie było to samo. Pan Janusz unikał tego tematu, odbiegał od niego, jakoś tak zaczął trochę kręcić, jak mu proponowałem, żeby komentował te wpisy. Próbował, ale no to nie było to samo, to nie było to. Nie miało to podjazdu do tych wpisów, które pokazywałem wcześniej. Dodatkowo moją wątpliwość wzbudził post na X-ie u pana Janusza, który pojawił się w trakcie naszego nagrania. Nie mógł wrzucić go o 11:45, no bo trwało wtedy nagranie, siedział przy mnie, nie miał telefonu w ręku. No więc postanowiłem, że do niego zadzwonię i o to zapytam.
Wszystkie są zaplanowane. Jeżeli pan dzisiaj popatrzy na dzisiejsze wpisy, to przecież one są planowane zawsze.
A, czyli pan planuje wpisy, okej.
Planuję wpisy, oczywiście.
W zasadzie takiej odpowiedzi się spodziewałem. No, posty można planować. Można planować je na Xie, no i nie dziwi mnie to, że pan Janusz wie, jak to robić. Zresztą po chwili zadzwonił do mnie raz jeszcze i powiedział, że udostępni mi ekran swojego komputera i pokaże mi, udowodni, że ma właśnie dużo wersji roboczych i dużo zaplanowanych postów i że on działa w ten sposób. Zabawne, bo robiliśmy to przez aplikację, którą on dobrze ma opanowaną, ja jej nie znałem i on mi tłumaczył, jak mamy się połączyć. Ale wrzucanie postów to jedno, a trollowanie, ostre trollowanie polityków to drugie. Dodatkowo pan Janusz powiedział mi, że wszyscy podejrzewają jego żonę o to, że to ona komentuje za niego. Czy tak jest? Nie wiem. Ale jestem pod wrażeniem, w jakiej formie jest Janusz Korwin-Mikke. No, facet ma 82 lata i korzysta z Groka. I to kilka razy dziennie. No i wyjaśnia mi, na czym polega różnica między czatem GPT a Grokiem. I wie, o co chodzi ze sztuczną inteligencją, śledzi ją na bieżąco. To imponujące, że w takim wieku można być tak błyskotliwym, tak sprytnym i tego mu zazdroszczę, sam bym tak chciał. Ale czy ten materiał zdemaskował internetowego trolla?
To musicie ocenić sami. Moim zdaniem bardziej prawdopodobne jest to, że zatrudnia jakiegoś zawodowego trolla, niż to, że sam nim jest.
Nowość od SFD. Syrop o smaku truskawkowym bez dodatku cukru. Dolej do wody i poczuj smak wakacji, bez zbędnych kalorii.
Twoja karta ma zero benefitów? Zmień ją na kartę Zen.
Włącz powiadomienia i nie przegap żadnej nowości. Pobierz już teraz. Zeskanuj kod QR lub znajdź nas w swoim sklepie z aplikacjami. Nowy numer magazynu Zero już dostępny. Zamów na magazyn.zero.pl. Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.